Ten film chciałem nagrać jeszcze na moim pierwszym kanale jakieś pięć lat temu. Wstęp miał wyglądać mniej więcej tak jak scena, którą właśnie widzicie, ale miało to być w moim wykonaniu. Na szczęście już od dziesięciu miesięcy nie mogę odegrać tej roli, bo po prostu rzuciłem palenie. Wszechobecnie wiadomo, że papierosy szkodzą zdrowiu, powodują raka płuc, niewydolność serca, czy też inne choroby, które przedstawiane są nam na paczkach. Jednak zapewne niewielu z Was wie, a zwłaszcza młodsza część mojej widowni, że jeszcze w latach siedemdziesiątych w każdym polskim kiosku można było kupić papierosy marki Sport. A skoro sport to zdrowie, to nazwa z czasem została zmieniona na popularne z przyczyn dziś nam oczywistych, to jest co mają papierosy do zdrowia. W dzisiejszym odcinku chciałbym się cofnąć jednak jeszcze bardziej wstecz, no i oczywiście na drugą stronę Atlantyku, w czasy, kiedy papierosy były reklamowane jak lekarstwo. Zapraszam Was do obejrzenia krótkiej historii papierosów oraz jak zawładnęły światem, a w wolnym czasie zachęcam do zostawienia lajka oraz subskrypcji, by pomóc mi w rozwoju kanału. Żeby zahaczyć nieco o samą historię papierosa, to w skrócie opowiem Wam, jak one powstały. Początkowo tytoń rósł tylko w Ameryce, a Europejczycy poznali go dopiero po odkryciach Krzysztofa Kolumba. Indianie tytoń żuli, ale też wdychali dym z podpalonych zwiniętych liści. Do samej Hiszpanii roślina trafiła dopiero w tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku i początkowo znalazła zastosowanie jako roślina ozdobna w bogatych domach. Uważano również, że tytoń ma własności lecznicze, głównie pod kątem chorób wenerycznych. Jean Nicot de Villemin pisał o tym królowej Marii Medycyjskiej i to od jego nazwiska wzięła się nazwa nikotyna. Od tysiąc sześćset czterdziestego roku do herbaty serwowano ciastka, rodzynki, ale również zwitki tytoniu, jednak wciąż tylko w bogatych kręgach. Same papierosy na skalę handlową zaczęto produkować dopiero w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku, konkretnie we Francji firma Manufacture Française de Tabac. W tamtym roku sprzedano dwadzieścia tysięcy papierosów ze złotymi ustnikami zawijanymi w litografowany papier. Wszystko zostało jednak robione ręcznie. W tamtych latach powstało wiele maszyn do produkcji papierosów, ale taką pierwszą udaną opatentował w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku mieszkaniec Virginii, niemiecki emigrant w U S A, James Albert Bonsack. Jego maszyna wytwarzała aż dwieście papierosów na minutę. W U S A jednak nikt wówczas nie był w stanie sprzedać tylu sztuk. Stąd był potrzebny dobry marketing, który zagwarantowała współpraca z Jamesem Duckiem.
dzięki któremu stworzono podstawy masowej konsumpcji papierosów w U S A, później w Anglii i na całym świecie. No i właśnie reklamy papierosów, coś co dzisiaj jest niewyobrażalne, niegdyś było na porządku dziennym. Zanim przejdziemy do reklam wideo, szybki przegląd tych plakatowych. Najstarszy, jaki znalazłem, to ten z tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku, Cigarettes de Joy. Przynosi natychmiastową ulgę w przypadku astmy, kaszlu, zapalenia oskrzeli, kataru, grypy oraz duszności. Potem reklama roku tysiąc dziewięćsetnego, kiedy to chłopcy zaciągają się papierosem śpiącego faceta. tysiąc dziewięćset dwudziesty i widocznie zadowoleni rodzice widzący palące dziecko. Dalej rok tysiąc dziewięćset trzydziesty i marka znana do dzisiaj również w Polsce, Lucky Strike. Również rzekomo przynosi ulgę i nie podrażnia gardła. Kolejny plakat, tym razem z Londynu. Papierosy Philip Morris szczycą się, iż badania naukowców dowiodły, że ich produkt jest najłagodniejszy na rynku, a także potwierdzony przez lekarzy. I tak pojawiały się kolejne reklamy w U S A. Marka, która przetrwała również do dzisiaj, czyli Camele oraz inne. A tutaj już tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci i Marlboro z hasłem Cały świat czerpie przyjemność z Marlboro. Okej, to teraz czas na reklamę wideo. A zaczniemy od tej, która mnie zainspirowała do zrobienia tego filmu. To w sumie bardziej lokowanie produktu w bajce dla dzieci, w Flintstonach. W U S A Flintstonowie w tej formie byli emitowani w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. A oto Barney polecający Fredowi, by ten zapalił sobie Winstony.
Right there. Let's take a Winston break. That's it. Winston is the one filter cigarette that delivers flavor twenty times a pack.
Nie mówiąc o tym, że w tym momencie Wilma kosiła trawę, a Betty trzepała dywany. Tutaj reklama informująca nas, że większość lekarzy wybiera Camele, a to znowu Lucky Strike. Większość reklam było do siebie podobnych, każdy walczył o klienta, jednak kiedy w latach pięćdziesiątych ludzie zaczęli masowo chorować na raka płuc, producenci papierosów musieli nieco zmienić taktykę. Właściwie jeden producent, czyli Marlboro, zrewolucjonizował nie tylko reklamy papierosów, ale również po prostu reklamy. To już nie tylko miały na celu pokazać produkty, ale również chciały pokazać życie, jakie się z nimi wiąże. Stąd ten kowboj pali Marlboro na ogromnym ranczu i czuje się po prostu wolnym człowiekiem. Stąd każdy sobie myślał, że o, kupię Marlboro, to również będę czuł się jak ten kowboj, czyli po prostu wolny. Swoją drogą ten aktor grający kowboja wkrótce zachorował i zmarł na raka płuc. Dziś większość producentów chce być kojarzona z jakimś stylem życia. Red Bull to sporty ekstremalne, Coca-Cola natomiast od lat stawia na radość płynącą ze spotkania się ze znajomymi czy też rodziną. No bo przecież musi być cola na stole w święta czy w jakiejkolwiek dni, kiedy spotykają się ludzie. No, dziś jednak nie ma już legalnych reklam papierosów, więc wszystko poszło w dobrym kierunku. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Podrzucam Wam jeszcze kilka fajnych reklam tych papierowych. Między innymi, że papierosy odchudzają, że filtr osłania nas przed wszystkimi chorobami i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze tutaj kilka shotów, a tymczasem zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!